Największa legenda Night City w Cyberpunku dwa tysiące siedemdziesiąt siedem teoretycznie się nie pojawia, przynajmniej nie wprost, ale żyje, ma się dobrze, a sam Mike Pondsmith potwierdził, że w trakcie gdy V z wgranym w głowę Silverhandem szalał po ulicach i budował swoją reputację, najgroźniejszy i najskuteczniejszy edgerunner, jakiego świat widział, mógł się w mieście pojawić, ale jak zawsze działał z ukrycia. Morgan Blackhand, bo to o nim mowa, to obok Smashera, Albert Mossa i Silverhanda najważniejsza postać w uniwersum i niewykluczone, że jego obecność w Cyberpunku dwa będzie dużo wyraźniejsza. Co na to wskazuje i co o samym Blackhandzie i tym, co robił w ostatnich latach, w ogóle wiemy? Kiedy w Cyberpunku dwa tysiące siedemdziesiąt siedem po raz pierwszy odwiedzamy Afterlife, Jackie swoją litanię do legend Night City zaczyna wprawdzie od innych edgerunnerów, ale w momencie, gdy dociera do nazwiska Blackhanda, ewidentnie widać, że wydaje mu się ono najważniejsze. I to nie bez powodu, bo Morgan Blackhand w papierowym Cyberpunku, archetyp dla postaci solo, to prawdziwy wymiatacz i w świecie gry najskuteczniejszy najemnik, jakiego można było wynająć. I to do dowolnej roboty. To zresztą Blackhand stał na czele słynnego ataku na Arasaka Tower, w którym udział brał nienawidzący korporacji Johnny Silverhand. Trzy zespoły, które szturmowały wieżę, miały podłożyć trzy bomby i choć wprost nigdzie tego wcześniej nie stwierdzono, to Mike Pondsmith potwierdzał już, że wybuchła tylko jedna z nich, ta podłożona przez zespół znajdujący się na środkowych piętrach budynku. Los Morgana przez długi czas nie był do końca znany, ale tu ponownie w niedawnych wywiadach i rozmowach z fanami twórca świata cyberpunka potwierdził, że Blackhand przeżył eksplozję, a starcie ze Smasherem, który po zabiciu Silverhanda ruszył na dalsze łowy, także skończyło się na jego korzyść. No i tu uwaga, Morgan po zwycięskiej potyczce miał użyć zresztą fragmentów pancerza i ciała Smashera do zjechania na dolne partie Arasaka Tower. Fragmenty Smashera użyte jako deskorolka brzmią absurdalnie i niedorzecznie, ale no, po pierwsze idealnie pasują do lekko przaśnego, a w cyberpunku zawsze przodującego tak zwanego rule of cool, to znaczy jeżeli coś w danym momencie byłoby może i absurdalne, ale pozwoliłoby postaci wyglądać jak totalny badass, no to jest to jak najbardziej dopuszczalne. No a po drugie, znacznie ważniejsze, to nie moja radosna twórczość, a słowa samego Mike'a Pondsmitha i to takie, które padły dość niedawno, bo zaledwie kilka miesięcy temu, wnosząc tym samym do lore nieco nowego kontekstu. No, ale to historia, a po roku dwa tysiące dwudziestym trzecim i ataku na Arasaka Tower Morgan Blackhand nadal budował swoją legendę. W Cyberpunku dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, tak jak wspominałem, go no, nie spotykamy, ale to nie znaczy, że się w mieście nie pojawił. Ba, według jego twórcy, nawet gdybyśmy stali obok niego w windzie, nie bylibyśmy w stanie go rozpoznać. Twarz księgowego i kompletnie niepozorna aparycja, choć atrakcyjna, ponoć porównywalna z George'em Clooneyem, jak twierdzi Pondsmith, pozwalały mu działać z ukrycia i zbliżać się do celów tak, aby te niczego nie podejrzewały, a jedyną jego jakąkolwiek rozpoznawalną cechą jest tak naprawdę czarny wszczep ręki. Owa ręka w Cyberpunku dwa tysiące siedemdziesiąt siedem zresztą się pojawia, choć do tego wrócę dopiero za chwilę. I jak coś wcale nie chodzi o Mitcha Andersona z Aldecaldos czy Kurta Hansena, którzy w grze również mieli czarne, cybernetyczne ręce.
no, coś innego. Tym, czego w grze nie widzieliśmy i o czym nie słyszeliśmy, to dalsza współpraca Blackhanda z N U S A. Prezydentka Elizabeth Kress była szefowa Militechu, która często Morgana zatrudniała. Po objęciu nowego stanowiska zdawała się być wierna wcześniejszym przekonaniom i edgerunner miał wykonywać liczne zlecenia i misje specjalne dla rządu. Choć w samym Cyberpunku dwa tysiące siedemdziesiąt siedem się o tym nie wspomina, wzmianki o tym mamy jedynie w podręczniku do Cyberpunk Red, to już o samej Elizabeth Kress słychać w grze całkiem sporo. Prezydentka Myers, jej następczyni, wtedy gdy ją uratujemy i próbujemy dostać się w bezpieczne miejsce w dodatku Widmo Wolności, często o niej wspomina i wychwala to, jak długo udało się jej utrzymać władzy. Nigdy nie mówi się o tym wprost, ale Blackhand ze swoją niezachwianą niezawodnością i umiejętnościami wypełnienia każdej misji mógł się w pewnym stopniu do tego przyczynić. No, ale obiecałem, że wrócę jeszcze do tej czarnej ręki Blackhanda i tak jak wspominałem, w Cyberpunku dwa tysiące siedemdziesiąt siedem ona się faktycznie pojawia, choć aby na nią trafić, trzeba zrobić coś, czego dziewięćdziesiąt dziewięć procent graczy nie robi, czyli nie tyle oglądać kanały informacyjne w grze, co czytać ich strony internetowe i to nie byle kiedy, a na samym początku gry, bo później ta informacja z archiwów znika. Otóż gdy podejdziemy do komputera w mieszkaniu V, mamy możliwość wejścia na stronę W N S News i tam znajdziemy informacje na temat incydentu nazywanego masakrą w Japantown. W Night City tego typu rzeczy dzieją się na porządku dziennym, ale tym razem jedna osoba ocalała i zapamiętała, kto tej demolki dokonał. I choć nie znał jego personaliów, to opisał go jako postawnego mężczyznę z czarną cybernetyczną ręką. W normalnych warunkach można byłoby to uznać za przypadek, w końcu Blackhand nie był jedynym człowiekiem z czarnym wszczepem, ale z racji tego, że ofiarami mieli być agenci Lazarus Group, dużej militarnej korporacji, której w Cyberpunku dwa tysiące siedemdziesiąt siedem za wiele nie ma, ale w papierowym Cyberpunku odgrywała znaczącą rolę, bo sporo mieszała w światowej polityce i znana była z najbardziej zaawansowanych i skutecznych żołnierzy, no nie jest wielką przesadą zakładanie, że cała akcja mogła być związana z Blackhandem oraz N U S A. Pokonanie całego oddziału agentów nie mogło być dziełem przypadkowego zabójcy. No, akcję przeprowadził ktoś z ogromnym doświadczeniem i wiedzą. Morgan pasowałby tu więc idealnie. Jak to wszystko pozycjonuje Blackhanda w kontekście Cyberpunka dwa? Tu oczywiście działamy jedynie na polu domysłów, ale biorąc pod uwagę to, że mamy do czynienia z sequelem, czyli grą osadzoną w późniejszym czasie, prawdopodobnie czymś w latach dwa tysiące siedemdziesiąt osiem do dwa tysiące osiemdziesiąt osiem, co wyjaśniałem już w innym wideo, no byłoby to oczywiście bardzo dobrą podkładką pod wprowadzenie kolejnej legendy Night City, zwłaszcza że te pozostałe, kojarzone z oryginału, no cóż, ich lista po wydarzeniach z Cyberpunku dwa tysiące siedemdziesiąt siedem się mocno przerzedziła, a ci, którzy w jakiejś formie przetrwali, no nie są już tym samym co dawniej.
Alt oczywiście nie żyje, ale jest bardziej niż pewne, że jej cyfrowego ducha ponownie w Cyberpunku dwa spotkamy. Silverhand, no jego los zależny jest od tego, które z zakończeń zostanie uznane za kanoniczne, ale najprawdopodobniej będzie to jednak któreś z tych, które wykasowały jego engram. Smasher, to tutaj cóż, Vigo zabił, choć możliwe, że Arasaka ma jego kopię i przerzuci engram z tożsamością do nowego ciała. Bartmoss, jemu poświęcałem osobny niedawny film i wierzę, że faktycznie jakąś rolę w dwójce odegra, choć pewnie nie główną. Ale to tyle. Reszta dawnych legend albo już umarła na dobre, albo nie odgrywa żadnej większej roli i tak naprawdę Blackhand zostaje jedynym wciąż niezagospodarowanym edgerunnerem z Cyberpunka dwa tysiące dwudziestego i Cyberpunka Red. I szkoda, aby tak faktycznie pozostało. Zwłaszcza że przymiarki do tego, aby odgrywał jednak nieco większą rolę w Cyberpunku dwa tysiące siedemdziesiąt siedem trwały, no ale finalnie się na to nie zdecydowano. Mało kto już bowiem pamięta, ale początkowo ekran tworzenia postaci V w grze wyglądał mocno inaczej niż to, co dostaliśmy, a zamiast obecnych trzech ścieżek kariery wybieraliśmy, na kim chcemy naszą postać wzorować. Tu także mieliśmy trzy opcje: Johnny'ego Silverhanda, Saburo Arasakę oraz Morgana Blackhanda właśnie. Jak wiemy, Silverhand i Saburo w grze się oczywiście znaleźli, odegrali swoje role, no a Morgan finalnie do gry nie zawitał, a głównym powodem miała być zawarta między C D Projekt Red a Talsorian Games Mike'a Pondsmitha umowa, na mocy której Redzi mają jednak nie ruszać postaci Blackhanda aż do momentu otrzymania zgody. Ta ze strony Pondsmitha pojawić ma się dopiero wtedy, gdy Mike opowie do końca historię Blackhanda w latach sprzed gry wideo. Biorąc pod uwagę to, że od premiery Cyberpunka dwa realnie dzieli nas jeszcze przynajmniej jakieś pięć lat, szansa na to, że Pondsmith się wyrobi, są no mimo wszystko spore, zwłaszcza że Cyberpunk Red rozwija się bardzo dynamicznie, nowe wkładki do podręcznika stale do graczy trafiają, a wraz z nimi nowe historie. Całkiem niedawno zresztą udostępniono Solo of Fortune dwa tysiące czterdzieści pięć, skupiające się na klasie solo, czyli tej, która oryginalnie przypisywana była i jest Morganowi Blackhandowi. Oczywiście niewiele na temat Morgana się tam pojawia, bo Talsorian Games chce, aby to gracze tworzyli historię własnych postaci zamiast odtwarzali coś odgórnie napisanego, ale z czasem powinniśmy otrzymać więcej konkretów. Nie chcę oczywiście wyciągać zbyt pochopnych wniosków, ale fakt, że Pondsmith ostatnio się mocno zaktywizował w kwestii Blackhanda, opowiadał o nim także i w programie C D Projekt Red kilka miesięcy temu, no może to nie być przypadek. Prace nad historią Cyberpunka dwa już trwają i choć na tym etapie to zapewne dopiero wstępny szkielet, ogólny kierunek z pewnością jest już z Mike'iem ustalony. W jakiej roli Blackhand w Cyberpunku się pojawi? No to oczywiście możemy zgadywać, ale są dwie role, w których na pewno go nie zobaczymy. Choć niektórzy spekulowali, że mister Blue Eyes jest z nim jakkolwiek powiązany i jest proxy, które stanowi oczy i uszy Morgana w Night City, ten kierunek spekulacji można od razu wyrzucić do śmietnika. Pondsmith o to zapytany kategorycznie zaprzeczył i przyznał wprost, że to nie w stylu Blackhanda. To człowiek lubiący działać w cieniu, nie zwracający na siebie uwagi, a z całym szacunkiem dla tajemniczości mister Blue Eyes, no to on uwagę jednak zwraca na siebie bardzo mocno. Wykluczyć możemy także i opcję engramową, niejako powtarzającą schemat z Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem.
O ile engram Silverhanda miał sens i był odpowiednio wyjaśniony w lore, tak w obliczu potwierdzenia przez Pondsmitha, że Morgan żyje, no nie miałoby to najmniejszego sensu, gdybyśmy mieli znów pakować głównej postaci chipa do głowy z zapisaną tożsamością kogoś innego. No a pomijam już kwestię tego, że byłoby to zwyczajnie wtórne. Oczywiście potencjalnie ciekawe, nie mówię, że nie, ale jednak wtórne, a C D Projekt Red z pewnością będzie chciało opowiedzieć tym razem nieco inną historię. Najbardziej prawdopodobnym scenariuszem jest to, że Blackhand, o ile się pojawi, będzie postacią raczej z ekspozycją podobną do Solomona Reeda, granego przez Idrisa Elbę, choć pewnie jednak w nieco mniejszej skali. Agent specjalny, postać, z którą główny bohater jedynie współpracuje przy realizacji co trudniejszych questów, wydaje się najbardziej sensowna i naturalna do grania na poziomie scenariusza, ale i zgodności z lore. Morgan Blackhand zna swoją wartość, robi to, co robi, bo ma świadomość tego, że jest po prostu dobry w zabijaniu, nawet jeżeli nie czerpie z tego wielkiej satysfakcji. Czysty, momentami skrajnie wręcz brutalny pragmatyzm, jaki charakteryzował jego postać w papierowym cyberpunku, z pewnością zostanie na grunt gry przeniesiony, ale aby utrzymać jego legendarność i tajemniczość na odpowiednim poziomie, C D Projekt Red z pewnością nie może pokazywać go nam nieustannie. Raczej sporadyczne występy, krótkie wejścia i wyjścia w głównym wątku, po których mamy wrażenie, że to faktycznie ktoś, z kim lepiej nie zadzierać. Dla integralności postaci z tym, co wykreował Mike Pondsmith, będzie to kluczowe, a to w praktyce oznacza, że prawdopodobnie Blackhand, o ile w ogóle będzie w Cyberpunku, nie będzie odgrywał w nim kluczowej roli. To jest, jeżeli się pojawi, z pewnością będzie szalenie ważną postacią, ale nie będziemy wchodzić z nim w interakcję tak często jak z Silverhandem. Bardzo ciekawe w kontekście Morgana byłoby także to, jak rozegrana zostanie kwestia Smashera, z którym od lat Blackhand był w bezpośredniej rywalizacji. W pewnym sensie jest ona dla papierowego Cyberpunka wręcz ikoniczna i byłoby szkoda, gdyby z uwagi na wydarzenia w Cyberpunku dwa tysiące siedemdziesiąt siedem Morgan został całkowicie pozbawiony możliwości ponownego ośmieszenia Adama. Równie ciekawym wątkiem mogłoby być to, kto tak kultową dla uniwersum postać miałby zagrać. Zarówno Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, jak i Widmo Wolności swój marketing mocno opierały na postaciach znanych aktorów. Keanu Reevesa wcielającego się w Silverhanda i Idrisa Elby grającego Solomona Reeda. Ktoś kalibru Blackhanda niewątpliwie zasługiwałby na gwiazdorską obsadę w tej roli i w dyskusjach na ten temat najczęściej pojawiającym się nazwiskiem jest Karl Urban. Uwielbiany w roli Butchera w serialu The Boys, ale pojawiający się także we Władcy Pierścieni, Star Treku, a niebawem także w Mortal Kombat jako Johnny Cage, faktycznie aparycją całkiem nieźle odpowiada temu, jak prezentowany był do tej pory Morgan, a to i twarz na tyle rozpoznawalna i lubiana w środowisku, nazwijmy to zarówno nerdowskim, jak i mainstreamowym, że mogłaby nieźle posłużyć jako koło zamachowe dla promowania Cyberpunka dwa. Czy tak faktycznie będzie? No i przede wszystkim, czy Morgan Blackhand w Cyberpunku się pojawi? Przekonamy się najwcześniej za jakieś dwa trzy lata, kiedy to zapewne C D Projekt Red zdecyduje się na pierwsze oficjalne zapowiedzi i ujawnienia związane z grą.
Najpierw Wiedźmin cztery, później ogłoszenia dotyczące Cyberpunka i premiera może za jakieś pół dekady. To jedyna możliwa kolejność, więc jeżeli mocno czekacie na powrót do Night City, trzeba uzbroić się w cierpliwość, ale tak jak poprzednio było warto, tak zapewne warto będzie i teraz, o ile nadal Redzi postawią akcenty w podobny sposób co w pierwszej części. No a jeżeli się mylę i Blackhanda w Cyberpunku dwa nie będzie, no cóż, wówczas pojawi się w części kolejnej, jakkolwiek by się ona nie nazywała i kiedykolwiek by ta gra miała nie debiutować. To po prostu zbyt ważna dla uniwersum postać, aby można było ją całkowicie zignorować. Tutaj kropka. Dajcie znać w komentarzach, jakie są Wasze przewidywania w sprawie Blackhanda, czy chcielibyście go w grze w ogóle spotkać, czy kompletnie tego nie potrzebujecie. No i pamiętajcie, łapka w górę, podbiciach oraz subach, jeżeli materiał się Wam podobał. Ja w tym miejscu się żegnam, trzymajcie się i do zobaczenia następnym razem. Cześć!